Raz na jakiś czas mam spotkania z ambasadorami różnych państw. Wczoraj rozmawiałem, miałem spotkanie z ambasadorami między innymi Niemiec, Holandii, Luksemburga, Austrii, Australii. W, był też, była też pani ambasador Łotwy. To się odbywało w ambasadzie Szwajcarii. Ambasador Szwajcarii tym razem był gospodarzem. Rozmawialiśmy o tym, jak ten konflikt wygląda z bardzo wielu stron, jak bardzo wiele państw angażuje się w, w pomoc. Pani ambasador z Łotwy, czy zastępczyni ambasadora z Łotwy opowiadała o tym, jak tam idą te zbiórki. Ambasador Australii bardzo ciekawą dał tutaj perspektywę. Dzisiaj Australia ogłosiła, że w, będzie wysyłała broń na Ukrainę i to w konkretnych ilościach. Można powiedzieć, co ma do tego Australia. A Australia ma do tego bardzo dużo, dlatego że Australia pilnie przygląda się konfliktowi w Ukrainie, bo wie, że jeżeli Putinowi się uda, to Chiny sięgną po Tajwan. A dla nich to jest absolutnie żywotna kwestia, bo całkowite zaburzenie bezpieczeństwa w regionie, w którym oni pełnią bardzo ważną rolę. Tutaj też rozmawialiśmy o tym, jak Stany Zjednoczone na nowo zaczynają angażować się w tym regionie południowego Pacyfiku, Morza Południowochińskiego. Chiny teraz są przyczajone, przyczajony tygrys, ukryty smok i czekają właśnie, jak to się rozstrzygnie, jak zareaguje świat, oceniają, analizują i wtedy będą wiedziały, czy mogą po ten Tajwan wyciągnąć ręce, czy nie. A więc Australia tutaj jest bardzo zaangażowana. Wczoraj decyzja rządu szwajcarskiego, akurat dobrze, że, że Szwajcarami się wczoraj widzieliśmy i też jeszcze nie znałem tej decyzji, więc, więc sugerowałem ambasadorowi, jakby to było dobrze przyjęte też we wszystkich, we wszystkich państwach, które, które dzisiaj stają po stronie Ukrainy, a więc te sankcje rządu szwajcarskiego, a to oznacza zamknięcie drugiej po Wielkiej Brytanii automatycznej pralni pieniędzy ruskich w oligarchów, którzy ukradli je narodowi rosyjskiemu, w, monopolizując oczywiście za przyzwoleniem Kremla handel surowcami i przetwarzanie surowców. To kiedyś John McCain powiedział, że Rosja to jest stacja benzynowa przebrana za państwo.